Kolejny punkt naszego porządku obrad to zarządzanie wyborów sołtysa wsi Białej i pozostałych organów sołectwa oraz określenia terminów ich przeprowadzenia. Szanowni Państwo, do wójta gminy wpłynęło pismo od pana Adamowicza Stanisława. To odczytam treść pisma. Wójt Gminy Radzyń Podlaski z dniem 16.11.2015 rok ze względu na stan zdrowia rezygnuje z funkcji sołtysa wsi Biała. Podpisał pan Adamowicz Stanisław. Poproszę o odczytanie projektu uchwały pana wójta.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Przygotowaliśmy się już do podjęcia tych uchwał, uwzględniając zobowiązania gminy i nas co do terminowości. W związku z tym przeczytam projekt uchwały. Uchwała Rady Gminy Radzyń Podlaski z dnia 27 listopada 2015 roku w sprawie zarządzenia wyborów sołtysa wsi Biała i pozostałych organów sołectwa oraz określenie terminów ich przeprowadzenia. Zarządza się przeprowadzenie wyborów sołtysa i pozostałych organów sołectwa w dniu 15 stycznia 2015 roku o godzinie 17 w Świetlicy Wiejskiej w Białej. Z zapisanym w projekcie Domu Ludowym, budynek podpisany, Świetlica Wiejska, spotkamy się tam. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Uchwała wchodzi w życie z dniem jej podjęcia i podlega ogłoszeniu na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy Sołectwa Biała.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś uwagi do odczytanego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy więc do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki w górę. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejna uchwała to w sprawie zarządzenia wyborów sołtysa wsi Brzostówiec i pozostałych organów sołectwa oraz określenia terminów ich przeprowadzenia. Odczytam pismo od pana Dariusza Wisznickiego. Ja, Dariusz Wisznicki, informuję o rezygnacji z funkcji sołtysa wsi Brzostówiec z dniem 20 listopada 2015 rok. Proszę o udzielenie upoważnienia członkowi Rady Sołeckiej do pełnienia obowiązków sołtysa do czasu wyboru nowego i zarządzenia terminu wyborów na najbliższej sesji Rady Gminy. W związku z moją rezygnacją traci ważność podpisana 28 stycznia 2008 roku deklaracja o przyjęciu odpowiedzialności materialnej za powierzone mi przez podatników pieniądze w zakresie inkasa zobowiązań pieniężnych i innych opłat od rolników, z których rozliczyłem się dnia 16 listopada bieżącego roku. Podpisał Dariusz Wisznicki. O odczytanie projektu uchwały poproszę pana wójta Wiesława Mazurka.
Szanowni Państwo, tak jak wcześniej, tutaj też przygotowaliśmy projekt uchwały. Uchwała Rady Gminy Radzyń Podlaski z dnia 27 listopada 2015 roku w sprawie zarządzenia wyborów sołtysa wsi Brzostówiec i pozostałych organów sołectwa oraz określenia terminów ich przeprowadzenia. Zarządza się przeprowadzenie wyborów sołtysa i pozostałych organów sołectwa w dniu 8 stycznia 2016 roku o godzinie 17 w Domu Ludowym w Brzostówcu. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Uchwała wchodzi w życie z dniem jej podjęcia i podlega ogłoszeniu na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy i Sołectwa Brzostówiec.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś uwagi do odczytanego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy więc do głosowania. Można być tak. Przystępujemy więc do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zarządzenia wyborów sołtysa wsi Brzostówiec i pozostałych organów sołectwa oraz określenia terminów ich przeprowadzenia? Proszę o podniesienie ręki w górę. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie.